Trzyma Piotra zero zero trzy, jest dzisiaj dwudziestego piątego października, sobota. Teraz zamiast siedzieć na P G, jestem w Palmiarni Poznańskiej i postanowiłem dla Was coś nagrać. Otóż pierwszy zbiornik, na nim piranie nie czerwone. Nie widać jakoś po nich są czerwone, wybaczcie za echo. Nie mam wpływu na ludzi, są też głupiki. W drugim zbiorniku pływają, jak widać, piękne pielęgnice cytrynowe oraz sumy płaskopyskie bodajże to są. Posiadałem płaskopyskie, to jest mieszanka czerwonoogonowego jeszcze. Ja będę takie posiadał czy u siebie w akwarium. Fajnie wszystko wygląda. W zeszłym roku pamiętam były bez, było bez tych sumów. Gdzie dwa tysiące czternasty. I drugiego zbiornika. Taka niefajna plama jest. Fajny zbiornik. Srebrzyste seby pływają. Pielęgnice serko, których nie widzę aktualnie. Jedna jest. Zbiornik tak już była do jakiegoś czasu, widzę. W trzecim zbiorniku, jak widać, skalarki. Kosiareczki można znaleźć. Orange heady. Cetenolusa hujeta. Tak się nazwa nazywa ryby. Żeby nie było, coś tutaj przekręciłem. Kosiarka. Skalarki pływają. Zbiorniki albinosów tego tu. W trzecim zbiorniku, który moim zdaniem jest fajniejszy, są klarias porządnych rozmiarów. Moje też podejrzewam taki dorosną, jak będą miały dobre warunki. Choć nie chciałbym takich mieć u siebie w akwarium. Ja nie pogardzę takimi rybami, bym się raczej cieszył, że udało mi się to wyhodować. Nie wiem, nie widzę u nich tych kolców jadowych, których czytałem. Jak widać, ryba rany poobniosła. Poza nimi są tu wężogłowy olbrzymie. Największe na świecie. Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. No i nie, to przepraszam. Widzę jakieś fajne arowana srebrna była. Arowana została przeniesiona. To pokażę. Mm, to są pielęgnice pawiokie pływają. Negro lineatus. Pielęgnica pawioka. Pielęgnica wielobarwowa. Pielęgnica laguńska. Klarias. Wężogłów jeszcze zwykły jest. Gdzieś tu. Ja nie widzę, w każdym razie to nie schowany jest. Klarias fajnie prezentuje. Tutaj są dwa, jeden zbiornik podzielony na dwa. Mają takie dwa wielkie zbiorniki. To prezentuje widzicie. W tym zbiorniku można zobaczyć dwa wielkie okazy sumów czerwonoogonowych. Aktualnie siedzi chyba większy. O ile nie doszło do zmiany, tak bo na początku tym byłem. Poza tym piranie roślinożerne. Jak widzicie, jak moja ręka w sumie Możemy zobaczyć jeszcze roślinożerną szowa. Wężogłów też jest olbrzymi. Piana roślinożerna moje wygląda tak tutaj, to nie ma tych czerwonych, to są pewnie dorosłe osobniki. Takie rosną. Są czerwonoogonowy, może kiedyś będę miał w akwarium. Nie wiem. W tym zbiorniku widać wielkie pangasiusy Saint-Vongsei. Inaczej sumy rekinie to są. Takiego jakbym miał w akwarium, to pokazał w moim pianiu. Znaczy, poza tym arołany. Sum czerwonoogonowy to jest chyba też. I to jest chyba mieszanie z płaskopyskiego z czerwonogonowym. Jesiotr. Tak, to jest jesiotr. Po tych takich tar- nóżkach tarczkowych poznaję. Tu można znaleźć. Gurami właściwe. Widać sum mieszanie z czerwonogonowego z płaskopyskim. Arapaima. Zbiornik się fajnie prezentuje. Tam jeszcze można znaleźć coś fajnego jest. W następnym zbiorniku, jak widać, pielęgnice. Fajny dość zbiornik, kiryśniki. Są w nim fajny glonojad. Kolejny zbiornik z pielęgnicami. Trzeci zbiornik z pielęgnicami. Widać, widać pielęgnice robią, rozkopują żwiry, dlatego się nie kręcą te ryby. Już są piękne pielęgnice, ale nie chcę. Tutaj są ślepieńce jaskiniowe. Widać, że ryby jakoś nie potrzebują, nie mogą mieć intensywnego światła. Podejrzewam, że trzymanie tych ryb w domu pewnie za łatwo nie jest uznawane. Temperatura to dwadzieścia pięć do dwudziestu czterech stopni. Można popatrzeć na temperaturę w akwariach. W tym akwarium z kolei jest fajny sum Ameryki Południowej. Wygląda jak płaskopyski. Mistrzugi plamiste są. Wypłynęła sobie. Fajna ryba. Agresywna, podobna do naszych polskich szczupaków. To się jeszcze na, na tyłach chowa. Rzut oka na tego suma. Dość okazały. Pielęgnice po raz czwarty czy piąty. W papuzie, jak widać. Jak widać, ryby pospolite, akwariowe, nie wiem. Czasami ryby jakoś na mnie wrażenie zrobiły. Widać tutaj neony czarne. Albo jednego co najmniej widzę. W sumie widziałem, zniknął mi z oczu. Bystrzyki. Ten zbiornik też robi wielkie wrażenie. Gończa pływa. Sumy kaczodziobe to są bodajże. Wszystkiego upewnimy.
Tu jest arowana srebrna, jedna z dwóch. Górami właściwe. Olbrzymie jakieś. Arowana srebrna to jest dwa fajne sumki. Rzut oka z lewej strony. Idziemy dalej. Kolejny jakiś zwykły zbiornik. Tutaj sumy piktusy. Piktusa nie widziałem, widziałem jedynie wąsy na, na tyłach. Czy tam chcecie nie chcę zobaczyć. Tam teraz pod tymi bąbelkami widzę wąs. Nie wiem, czy wy możecie zobaczyć. O, tam coś się ruszało. Coś nie, nie chce wypłynąć. Skubaniec. Pyszczaki. Bardzo fajny zbiornik. Ten zbiornik na mnie też robi wrażenie. Ścieniaki tu są, siarki, węgorki, takie chciałbym mieć osobnika. Tu są ścieniaki. Sum klarias czarny, inaczej sum indyjski. Takiego właśnie chciałbym mieć u siebie czarnego. Byłem w stanie zamienić się za białego, albo oddać białego za czarnego. To by tylko była fajna harmonia yin-yang. Ten japoński znak pokoju czegoś. Duchy brazylijskie między innymi tu pływają, aktualnie nie widzę. I większy sumek, ten mniejszy sobie mnie zadowolił bardziej niż od większego. Duchów, duchy przedtem widziałem, aktualnie ich nie widzę. Też wielopłetwce senegalskie, to jest ta ryba. No też. Widać, obsada dość fajna, węgorków też nie ma. A były. Były i się zmyły, to można powiedzieć. Tam jest węgorek. Goła widoczna. O. Tam się ukrył. Skubaniec. Ducha chyba widzę ogon. Tam. To czarny to jest bodajże ogon ducha brazylijskiego. Jeśli się mylę, to przepraszam. To też dość fajne akwarium. Fajne kamienie tutaj się znajdują. Ciekawe, czy koczeby mogą w nie wpływać, albo większość chociaż. To też robi wrażenie zbiorniczek. Fajne oświetlenie, kamienie fajne, mają czerwone na sobie odcień sobie i kolorek. Kolejne tutaj ślady białego. Naskalniaki tu są i pielęgnice. Naskalnia dokładnie Marliera. Pielęgnica brabancka mora. Ryby dość fajnie wyglądające. Kolejny zbiornik, jeden większy, ten już nie jest tak podzielony. W tych zbiornikach znajdują się okonie, płoć i sporo fajnych jesiotrów.
Jesiotrów tutaj chyba z pięć różnych gatunków. Fajnie mogą sobie przepływać z zbiornika do zbiornika. To jeszcze się nie zapowiada, gdyby przepływały, ale ten zbiornik robi wrażenie. O ile się nie mylę, tutaj też sum europejski. Prawdopodobnie jest to sum europejski, gdyż żyją w podobnych warunkach jak jesiotry. Okonek. Takiego okonka to bym sobie chętnie złapał. Mój największy, nie wiem, był gdzieś połowa z tego. Okonki ładne ryby. Polecam się akwarium bardzo ładnie polskich wód. Niż sumki, które ryby są podobne, które posiadam. Mam obydwie odmiany. Pielęgnice chyba. Ryby z fajnymi narościami. Przezroczenie w słońce miasto. Obok były chyba pyszczaki. Ryby dwudyszne, ryby dwudyszne są trwajszą grupą. Możecie poczytać, jak będziecie chcieli. Teraz mi się nie chce czytać, poczytam sobie później. Podczas montowania. Płetwiec. Z tego co wiem, te ryby mogą poruszać się na lądzie. Tutaj tak na pierwszy rzut oka nic nie ma specjalnego, same kamienie. Ale po obejrzeniu tego, o żółw. I żółw jest tutaj. Przedtem był odwrócony tył naprzód, tam idzie głowa, chyba jest wciśnięta. Fajny żółwik. Ciekawy. Tutaj zmiana jest, nic nie zobaczymy. Tutaj arowana jest chyba? Tak, to jest arowana. Kolejne rybki agresywne w tym zbiorniku są. Czyściutki, fajne rybki też wyglądające fajnie. Już wam powiem, że film będę chciał podzielić na, na dwie części. Choć nie specjalnie ich rozglądam, gdyż mam na razie limit piętnastominutowy, film mogę rzucać. Mam nadzieję, się zmieszczę. Jak nie, to wam to podzielę najwyżej.
Górami widać. Fajna aranżacja. Tutaj możemy znaleźć ładny okaz ryb. Sporo bocji, brzanki, rekini, które chciałbym mieć u siebie. Bocie pomarańczowe, które miałem. Moja była trzy czwarte z tego tam, co tam jest. Widzicie to tą wspaniałą. Mam nadzieję, że głośno mnie słychać dość wyraźnie. Jest kolejny, jeden z kolejnych większych zbiorników. Też dość fajny. O, bocie to są trzy ryby bocie podobne. Ciekawe tu przy siebie. Glonojad syjamski to jest. U. Prawdopodobnie, jeśli nie, bocie siatkowane, dobra, to są bocie. Ostatni zbiornik. Postarałem się w roku dwa tysiące piętnastym w październiku też wybrać. Tak co rok może jakoś robić takie wypady. Zobaczyć, co ciekawego się zmieniło. W palmiarniach są tu brzanki. Są brzanki, nie wiem jakie. Brzanka Schweinfelda. Brzanka Arulia. Bocja tygrysia, których nie widzę. Też miałem okaz tygrysia i sporo na nią czekałem. Glony czarny, czarny. Powiem tak, historia z moją bocią tygrysią wygląda tak, że jej szukałem. Kupiłem, myślałem, że to jakaś jest, pani powiedziała, że to jest pomarańczowa, tylko nie wybarwiona. Robię zdjęcie, zobaczyłem w internecie, że to jednak tygrysia. I tam chyba siedzi. Widać pyszczek, albo tam. Dobra, to jest to na tyle. Jak mamy ulubiony youtuber Piotras zero zero trzy. Postaram się robić jeszcze film z zdjęciami, jakoś zmontowany fajnie. Tylko nie, obiec-, nie, nie obiecuję, że będzie szybko. Poproszę pewnie mojego kumpla Dominika, by mi przy nim pomógł. Gdyż moje umiejętności montowania są słabe. To na tyle. Widzimy się w kolejnych filmach. Na razie, jeśli jeszcze nie daliście, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, napiszcie komentarz. I do zobaczenia w kolejnym filmie.